W studiu Radia Z Gold prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Panie prezydencie, pytania przesłane przez słuchaczki, słuchaczy. Który numer pytania?
5.
W którym kierunku będą poszerzane granice Olsztyna? Pyta słuchaczka bądź słuchacz.
Tak, na razie nie podjęliśmy tutaj żadnych decyzji, które związane byłyby z rozszerzeniem granic Olsztyna. Otrzymuję wiele maili od mieszkańców Tęczowego Lasu, czy również zamieszkujących przy ulicy Bartońskiej. Praktycznie sołectwa podeszły i gmina do naszego miasta, a więc wymaga to na pewno wspólnych rozmów z sąsiednimi gminami i takiego załatwiania, ażeby nie było zbyt wielu emocji.
Panie prezydencie, kolejny numer pytania.
Pytanie numer 3.
Ile osób odwiedziło Olsztyn podczas Grand Slamu? Czy ratusz ma takie statystyki?
W ogóle w tym okresie, gdy odbywał się turniej piłki siatkowej plażowej, przewinęło się na całej plaży i tam, gdzie ta impreza miała miejsce, 57 tysięcy osób w ciągu od wtorku do niedzieli, a więc prawie tygodnia. Na samym wydarzeniu na pewno było mniej osób, ale należy zaliczyć tą imprezę do, jak zwykle, na pewno udanych. Do 80 krajów była realizowana transmisja telewizyjna, a więc i zabawa, i poziom sportowy, i przede wszystkim promocja na najwyższym poziomie.
Kolejny numer pytania.
Pytanie numer 8.
Ile turyści zostawiają pieniędzy po takiej imprezie jak Grand Slam? Czy są prowadzone takie badania?
No nie mamy na dzień dzisiejszy takich informacji, natomiast wiemy jedno, że imprezy typu i wydarzenia Grand Slam, czy chociażby Green Festival i inne organizowane nad naszym pięknym jeziorem ściągają ogromne rzesze turystów, zarówno z zagranicy, z kraju, naszych mieszkańców. Wszystkie hotele są zawsze zajęte, praktycznie nie ma gdzie zarezerwowania w najbliższej okolicy dodatkowych miejsc, a więc jestem przekonany, że na pewno są to duże środki, które pozostawiają turyści w naszym mieście.
Pytania można wysyłać na olsztyn@zgold.pl.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.